Zadbać o komunikację i być ze sobą w kontakcie. Szakal w All Inclusive. To już czwarty odcinek otulania empatią szakala, czyli przyglądania się z łagodnością i ciekawością temu, co nie służy budowaniu relacji i sprawdzaniu, o czym ważnym są dla nas takie nawyki, takie komunikaty. O sprawdzaniu, o czym więcej, o czym głębiej to jest. I szakal ma nam do przekazania ważne rzeczy. Niestety sposób, w jaki to komunikuje, bywa trudny. I część jego repertuaru już poznaliśmy. Szakal wyraża to, co ważne poprzez porównywanie swoich bliskich lub ich zachowań do kogoś, czegoś. Jest dobry w żądaniach, by to bliscy domyślali się, o co mu chodzi. Jest świetny w etykietowaniu swoich bliskich. Nazwać, co z bliskimi jest nie tak, przychodzi mu z łatwością. I z łatwością szakalowi przychodzi też dawanie rad swoim bliskim. O czym właśnie dziś w naszym empatycznym All Inclusive porozmawiamy. I chodzi tutaj o takie rady, o które nikt nie prosi, których nikt sobie nie życzy. I być może będzie to dla ciebie teraz spore zaskoczenie. Jak to? Dawanie rad może nie służyć relacji? Dawanie rad może nie służyć budowaniu bliskości? I być może jest tak, że gdy ktoś z twoich bliskich dzieli się z tobą jakimiś problemami czy trudnościami, to z łatwością przychodzą ci różne pomysły, co można zrobić, co ta osoba mogłaby wykonać, by rozwiązać ten swój problem, tą swoją trudność. Nie chodzi tutaj o to, by nadawać temu nawykowi czy temu zachowaniu etykietę dobre lub złe. Bardziej zachęcam cię do sprawdzania, czy to, co mówisz, czy twoje pewne zachowania służą budowaniu bliskości, służą budowaniu relacji z twoimi bliskimi, służą porozumieniu, czy raczej oddalają cię od tego, co dla ciebie ważne. I z takiego miejsca zapraszam cię w tym tygodniu do małego eksperymentu i przyglądania się temu, co się zadzieje, gdy zrezygnujesz z dawania nieproszonych rad. I samą siebie też zachęcam. Gdy rezygnujemy z dawania rad, to nagle robi się więcej przestrzeni. Na co? Na słuchanie. I często to samo słuchanie wydaje się jakieś takie niewystarczające, czymś za mało i te nasze doradzanie często jest takim właśnie wypełnianiem przestrzeni, jednak może też tą przestrzeń dla drugiej osoby zabierać. Kiedy ktoś z bliskich dzieli się z tobą jakąś swoją trudnością czy jakimś swoim problemem, To tam pojawiają się jakieś uczucia, jakieś potrzeby. Dając rady, odnosimy się też najczęściej do własnego doświadczenia, do własnych przeżyć, do własnych myśli, co my byśmy zrobili w danej sytuacji i przestajemy słyszeć te potrzeby i, i te uczucia, które są po drugiej stronie. Często bywa tak, że nawet gdy ktoś dzieli się podobną sytuacją, jakimś podobnym doświadczeniem, nawet ma podobne odczucia w danej sytuacji, to bywa też tak, że tam chodzi o całkowicie inne potrzeby i nasze rozwiązania niekoniecznie będą odpowiadające tej drugiej stronie. I przypominam, że tu nie chodzi o to, by mówić, że dawanie rad jest dobre czy złe, tylko o sprawdzaniu, czy to teraz na dany moment służy tej relacji, czy ta moja dobra rada odpowiada na czyjeś potrzeby. I my naprawdę ch- chcemy przyczyniać się do dobrostanu naszych bliskich, chcemy wyrażać naszą troskę, chcemy też być ważni dla nich i, i posiadać wpływ, gdy słyszymy o jakichś trudnościach. I z takiego miejsca może wypływać nasze doradzanie. Tylko co jeszcze jest najlepsze w tym naszym dawaniu rad bez proszenia? Ano to, że te rady są często bardzo odpowiednie, ale dla osoby, która je daje, czyli dla nas samych, ponieważ my często sami nie stosujemy tych swoich dobrych rad, którymi tak chętnie obdarzamy naszych bliskich. My tak dobrze wiemy, co ma zrobić mąż, co ma zrobić żona, partner, partnerka, teściowa, synowa, zięć, teściu, dzieci, czy to duże, czy to małe. Czy my stosujemy taką radę w naszym życiu? Czy to, z czym ja się dzielę, to rzeczywiście ma <laughs> zastosowanie i odzwierciedlenie u mnie samej, u mnie samego? I te nagranie nie ma być z serii Dobra Rada, tylko chcę, by te nagrania zachęcały do refleksji, zachęcały do sprawdzania, jak to będzie u ciebie, przetestować pewne rzeczy, kiedy zastosujesz je w kom- swojej komunikacji. Nie bierz tego jako kolejnej dobrej rady, tylko sprawdź, jak to będzie służyło twoim relacjom i czy to będzie służyło. Podsumowując, w tym tygodniu chcemy rezygnować z dawania nieproszonych rad. Jak to będzie wytrzymać tą ciszę, która zapadnie, jak to będzie zrobić przestrzeń na czyjeś uczucia, na czyjeś potrzeby, jak to będzie zapytać, czy ktoś chce twojej rady, jak taka postawa wpłynie na waszą relację. Pamiętaj, że chodzi tu, by zadbać o komunikację i być ze sobą w kontakcie. I to nie tylko wakacje.